Siemano mordeczki, to Majki i Pleciona ze mną jest
Krzychu Wędkarski, siema. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą kontynuujemy próbę namieszania na rynku pracowni wędkarskich. Wędki handmade'owe, ale seryjne.
H5 castingowe dzisiaj pokażemy. Dla przypomnienia, kto nie widział spinningów, to odsyłamy do spinningów. Są to wędki unikatowe, robione ręcznie od początku do końca. Ręcznie są rolowane branki, ręcznie są malowane, ręcznie jest wszystko montowane precyzyjnie. Zobaczcie, jak są precyzyjnie wycinane i szlifowane dolniki, uchwyty dopasowane ergonomicznie, dopasowane do rąk. Każdy blank, nie ma wędek dwóch takich samych w tej serii. Każda wędka ma inaczej nakrapiany blank, jest ręcznie malowana i zobaczcie, dół jest na przykład w tej wędce jest mniej ma kropek, a góra ma zdecydowanie więcej. Blanki są zrobione takie, że pod wpływem słońca zmieniają kolor z takiego jasno-granatowego w ciemnogranatowy, w zależności od tego, jak pada na nie słońce. Mamy tutaj uchwytki oryginalne Fuji, PTS, przelotki Fuji, Alconite, w środku Hype Tackle na matowym blanku, reszta jest zrobiona w połysku, a więc zaczynajmy. Przed nami najdelikatniejsza wędka z serii, czyli wędka do 50 gramów, 2, 2, 3. Wędkę, którą najdłużej tutaj testowałem i dopracowywałem, jest to zabójca sandaczy, ta wędka, słuchajcie. Bardzo niezwykle cięta wędka, bardzo szczuły ma szczycik. Ona jest opisana do 50, ale bez problemu się na nią łowi główkami 5-gramowymi. Słuchajcie, 5 gram, do tego zakładamy 10-12 cm gumkę i mamy po prostu kota sandaczowego. Zobaczcie, jak ona pracuje. Kto jeszcze nie miał okazji spróbowania łowienia sandaczy na kasty, to zachęcam. Jest wiele sytuacji, gdzie kast wygrywa znacznie z zwykłym kołowrotkiem. Niebawem zresztą pojawi się film, jak z Krzyśkiem łowiliśmy sandacze, gdzie był ciężki dzień, bardzo delikatnie brały te ryby i po prostu trzeba by było od razu w tempo wcinać, a te wędki kastowe po prostu są o niebo czulsze i mamy po prostu o wiele szybszą reakcję.
Też mi się wydaje, że ta dźwignia trochę inna wchodzi ręką, to jakieś takie, nie wiem, ale coś w tym jest, coś w tym jest.
Jest, naprawdę to była...
Ja to się czasem śmieję, że przy zacięciu sandacza, to jak ten sandacz będzie trochę bardziej taki chorowity, to w głowę mu wyrwiesz całą, <laughs> a po prostu tuszka zostanie w wodzie, nie?
Są niezwykle cięte te kije, dzięki czemu możemy łowić sobie tymi wędkami też bardzo fajnie twitchem, jerkami, fajnie je animować. Szczytóweczka bardzo czuła, ale jak widzicie w dole jest bardzo, bardzo dużo mocy. Zobaczcie, jak szczytóweczka idzie fajnie, tak?
Dla przypomnienia mamy tutaj rdzeń 30-tonowy,
Oplot 40, w szczycie mamy 40 rdzeń i 46 oplot dla czułości, dla przekazania bodźca i dla tej sprężystości blanku właśnie.
ręcznie rolowane najwyższej jakości maty Toraja, co sprawia, że no wędki są niezwykle czułe i uniwersalne, także to jest wędka do łowienia sandaczy i szczupaków na lekko. Jeśli ktoś bardzo lekko by też chciał sobie na przykład z łódeczki, wędka ma tyle mocy, połowić z life'a na mniejsze przynęty, jak najbardziej, bez problemu, idealna długość.
Myślę, że tak.
Teraz przechodzimy do wędki 70 gram.
To jest tak, wędka 70-gramowa, 236 cm. Jeżeli chodzi o parametry, myślę, że bardzo, bardzo uniwersalny kijek. Słuchajcie, oczywiście tutaj spójność designu jest jak najbardziej zachowana, więc ta wędka...
Ja w ogóle może powiem, kiedy powstał pomysł na taką wędkę.
Dawaj.
Pomysł na tą wędkę powstał na słynnym wypadzie ze mną, z Kowalczykiem i z Piotrkiem Milewskim, kiedy to Kowalczyk złapał swoją życiówkę 119 cm, gdzie trzeba było niezwykle precyzyjnie podawać przynęty w krzaki i to nieduże przynęty właśnie od 12 do 16 cm. I ja łowiąc wtedy takimi ciężkimi kastami, jak wtedy były 90, 130 gram, nie byłem w stanie, tak jak oni, po prostu kastem przeprowadzać przynęt, przeciągać. I z tą myślą stworzyłem tą wędkę, abyśmy mogli sobie właśnie fajnie, precyzyjnie gumami podawać przynęty właśnie takie do 18 cm. Minimalizm, totalny minimalizm w tej wędce, aby była niezwykle czuła i precyzyjnie mogliśmy prowadzić do łowienia z opadu, do takiego podciągania gum, ale wędka ma na tyle mocy.
Tak, ale wędka już o troszeczkę bardziej uniwersalnej pracy.
Tak.
Nie aż tak cięta, tak szybka jak ta 50. To już jest troszkę bardziej wyważenie, natomiast to jest dalej X-Fast. To tutaj
Zwróćcie uwagę, że takich wędek w ogóle nie ma na rynku o tej gramaturze, tak? Tej długości, tej gramatury nie są robione i o takiej pracy. Przelotki specjalnie daliśmy troszeczkę mniejsze tutaj niż w innych kastach, aby ta wędka była szybsza i bardziej precyzyjna. Mega cięty kij do wszelakich zastosowań. Możemy nim łowić każdymi przynętami obrotówki, wahadłówki, gumy, jerki, woblery, twitche. Coś, czego nie było na rynku. Znaleźliśmy na to odpowiedź i płynnie przejdźmy do kolejnej wędki.
kolejnej wędeczki i kolejna to jest 10 gram więcej, 80 gram, ale sporo mniej długości, czyli wędka długości 2,13, znowu opisana do 80 gram, czyli tutaj nie określamy Wam dołu, bo zależy jak to lubi łowić, tak? Wędka no ekstremalnie szybka bym powiedział, bardzo, bardzo, bardzo cięta, to jest taki XXXX fast.
Bardzo cięta, bardzo cięta szpada.
Natomiast też zobaczcie, że ugięcie jest bardzo, bardzo poprawne, wręcz bym powiedział, nawet nie poprawne, tylko bardzo, bardzo dobre, tak?
Zobaczcie, jak przy tej gramaturze, jak cienki jest blank i ile tu jest mocy. Zobaczcie, jak Krzychu przeciąga. Tak ta wędka będzie pracowała już przy metrowym szczupaku. I ile tu jeszcze mocy jest. Także ta wędka jest również bardzo dobra do łowienia z life'a, z latareczki, sandaczy, szczupaków, do łowienia z łódki, na wszelakie przynęty typu guma, typu jerk, typu wahadło, typu twitch.
Tak jest. Przy werciku, jeżeli lubicie troszeczkę dłuższą wędkę, też pięknie zagra. No i jest oczywiście idealną jerkówką, tak jak zdążyłeś już o tym powiedzieć, tak?
Tak. Tak, to jest jerkówka, jest wszelakie zastosowania, wędka troszkę krótsza, no ale niezwykle sprężysta.
<laughs> Już to miałem w głowie.
Zobaczcie, jaki jest tutaj szczyt. On nie jest wcale gruby. Także tu będziecie mieli mega sprężystość, mega czułość przy tym wszystkim. No trzeba tą wędkę wziąć i lekkość, przede wszystkim lekkość.
No to tutaj te 46 ton robi robotę. No, pokażę wam sztuczkę.
Pokaż.
Puść na chwilę. Zobaczcie, bez żadnego oporu, zobaczcie, gdzie ja to trzymam, nie? Ja się nie boję, bo wiem, słuchajcie, wiem, jak to jest zrobione, wiem, jakiej to jest jakości i naprawdę nie boję się zrobić czegoś takiego, ale zobaczcie, jaki ten kij jest naprawdę cięty, a jak ładnie się gnie zarazem, nie?
To jest niebezpieczeństwo, no. No nie ma czegoś takiego w jerkówkach, jeszcze nie było tego robione w takich krótszych kijach. Także każda wędka tu jest unikatem.
Jest mega.
Możemy przejść teraz do 90. To już jest typowa szczupakowa, ale dla tych ludzi, którzy chcą jak najbardziej finezyjnie i delikatnie łowić duże szczupaki. To jest 90 gram, czyli wędka lekka, aczkolwiek daliśmy tutaj już większe przelotki niż w 70 gramach, żeby rzucać tymi największymi przynętami. Zobaczcie teraz, jak będzie pracował szczyt i ile mamy mocy w dole. Dzięki temu będą się wędki bardzo dobrze ładowały i będziemy mogli Tak, zobaczcie, jak ona idzie.
No to już jest dużo mocniej pracująca wędka, tak?
Widzicie, jak pracuje, także będzie fajnie Wam pracowała pod rybą, a tu jeszcze macie dużo mocy, także będzie Wam się bardzo ładnie...
Takie nawet niewielkie szczupaczki, się te 70 parę centymetrów już tutaj dają sporo frajdy, tak?
Tak.
Przy takim blanku.
To jest uniwersalna wędka taka, żebyście mogli większymi przynętami, tam powiedzmy 18-20 cm sobie połowić szczupaczków i mieć po prostu liczyć, łowimy dużo mniejszych ryb i gdzieś tam w przyłowie trafia nam się metrówa, metr z hakiem. I to są właśnie...
No i macie na luzie tyle mocy, żeby na spokojnie wyholować nawet największego szczupaka.
Wędka ma tyle mocy, że bez problemu też da radę sobie w trollingu.
Ja myślę, że to jest też bardzo dobra propozycja. Tak, właśnie chciałem o tym wspomnieć, że trolling, ale też myślę, że sumek na woblery tutaj też, no dlaczego nie?
O! O! Wiesz, o tym nie pomyślałem.
Zobacz.
Faktycznie H2 łowiłem sumki do tego, a ta jest bardziej cięta do łowienia z brzegu. Trzeba będzie to przetestować. Przelotki są duże.
No.
Krzychu, no zaskoczyłeś mnie.
Nie no, po prostu po pracy sądzę, że myślę, że tutaj z wąsem byśmy mogli się posiłować.
Zobaczcie, jaki tu jest już dłuższy dolnik, jak on jest wyprofilowany, jak fajnie się kładzie łączka, który się to przyjemnie trzyma, jakie to jest ciepłe, fajne. I przechodzimy do największej petardy w zestawieniu, czyli 251, 130 gramów, czyli armata już na duże szczupaki.
To już jest wędka na bestię.
Zobaczcie, jak jest zrobione. Już tutaj pokusiliśmy się o ekstremalnie tutaj długi foregrip, tak żebyście mogli się zaprzeć tutaj.
For grip.
Dolnik też jest tutaj. Zobaczcie, jak ona pięknie zmienia kolor. To jest coś niesamowitego. Lecimy, pokażmy jeszcze, jak ona pracuje. To do największych przynęt już tutaj. Taką wędeczką będziecie rzucali 25-centymetrowymi przynętami. Ale zobaczcie, jak ona pięknie pracuje.
Opa!
Widzicie to?
A,
To jest bardziej sumy, bym powiedział ci, Krzychu.
Ucieka. No to na pewno, ale wiesz, ale tak cały dzień woblerkiem nie porzucasz taką 130, bo się zmęczysz.
To jest sumy.
A tamta 90, miodzio.
Oj, zdziwiłbyś się, Krzychu. Weź tą wędkę do ręki, ile ona waży i weź inną 130 z półki i zobacz, ile ona waży. To jest ekstremalnie lekka 130, słuchajcie.
No tu okej. To prawda. Wiesz, jakoś nie zwróciłem na to uwagi wcześniej?
Wezmę po raz pierwszy kartkę tutaj do ręki, aby sprawdzić, bo Kubuś nam tutaj pomierzył. Słuchajcie, 217 gram waży ta wędeczka. Dopnijcie do tego kołowrotek, jakąś przyjemną dwuseteczkę do tego i macie...
Nie zwróciłem uwagi, faktycznie.
No, <laughs> o to chodzi. To jest tak zaprojektowane, to jest...
Bardzo mało waży. Jak na taką lancę,
Wszystkie kasty są przemyślane tutaj. No wiecie, że kasty są naszym oczkiem w głowie. Chyba nie ma drugiego takiego sklepu w Polsce, który by opierdzielał takie ilości castingów, takiej ilości multiplikatorów. Mało tego, myślę, że pokuszę się nawet o takie stwierdzenie, że Pleciona sprzedaje więcej castingów i multiplikatorów niż wszystkie inne sklepy razem w Polsce wzięte. Wiele razy to widziałem w różnych zestawieniach od innych firm. Specjalizujemy się w tym, znamy się na tym, dlatego stworzyliśmy castingi, których po prostu brakowało. Nie chcieliśmy powielać castów dostępnych na rynku, ale bazując na dostępnych castach na rynku, które są na naszych doświadczeniach, stworzyliśmy coś, czego brakowało. I mam nadzieję, że Wy też to docenicie i przyniosą Wam po prostu te castingi dużo frajdy i dużych ryb.
Życióweczki, duże ryby.
Powstają jeszcze, jest jeden casting, który powstaje, ale to już w serii Kraken, znacznie tańszy, uniwersalny Cast and Troll do 175 gram, 2,40 długości, o wiele większy od tych wędek, ale już cięższy, ale znacznie będzie znacznie tańszy, także każdy w naszej ofercie znajdzie coś dla siebie. Stopniowo będziemy wprowadzali kolejne rzeczy, a tutaj unikatowość, lekkość, no i klasa za najniższe możliwe pieniądze.
Klasa.
Zapraszamy do sklepu, pomachajcie.
Także śledźcie nasz kanał. Oczywiście subiki, lajki, tak żebyście byli na bieżąco, bo cały czas te nowości będą dojeżdżać, będziemy je pokazywać. Trzymajcie się.
Mam nadzieję, że jesteście tak podekscytowani, jak i my, także również zapraszam ekspertów do komentarzy. Piszcie, co o tym wszystkim uważacie i działajmy. Elo!
Cześć.